Siemanko, dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Brookhaven. I ja z tą dziewczyną się trochę kłóciliśmy, więc mnie jakby wywaliła z domu i teraz sobie kupuję motel. Więc idziemy teraz tutaj i sobie muszę wybrać jakiś. I dzisiaj jest ostatni odcinek z serii, ostatni dzień grudnia. I też roku. A, czyli to wybrałem, bardzo fajnie. Cieszę się z mojego wyboru. Jeden, nie, w sumie tydzień nawet nie będzie można tutaj pomieszkać. Teraz będzie podsumowanie sezonu. I z tym dzieckiem no to nawet trochę się najeździłem. I ponoć to jest jego matka. I ona już wyszła z więzienia. Bo długo tam siedziała. Co mam taką nadzieję, że niedługo jeszcze raz tam trafi. Nie no, w sensie nie życzę jej źle. Po prostu. No bo jest taka trochę dziwna. Kolejne konto mi zhakowali, nie mogę się na nie dostać. Nie wiem czemu. To miałem już wszystkie dane zapisane. I możecie zobaczyć, że mam nowe ubranie. Zobaczcie, taki nubek. Tutaj to z Decathlona. By się przydało do sklepu, tylko tutaj nie ma parkingu. Jeszcze się policja przyczepi. Myślę, że to na razie na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa.